Cześć, Matylda.
Dzień dobry, szalony panie awokado.
Dlaczego stoimy przy tej rabatce?
Ponieważ na tej rabatce w naszym ogródku rosną zioła.
A co to są zioła?
Zioła to rośliny zawierające substancje lecznicze lub eteryczne.
A co to znaczy eteryczne?
To znaczy takie, które nadają smak i zapach potrawie.
O!
A mamy również takie zioła, które dodajemy do produkcji perfum.
A co to jest perfum?
<laughs> Nie perfum, tylko perfumy. To zazwyczaj płyn zapachowy, którym się kropimy, żeby ładnie pachnieć.
A ja nie mam perfum i bardzo ładnie pachnę.
<laughs> Ty pachniesz pięknie, bo pachniesz awokado.
A, no tak.
Na naszej rabatce mamy kilka ciekawych ziółek. Pierwsze to rozmaryn.
Rozmaryn.
Pełna nazwa to rozmaryn lekarski. Ma działanie odkażające, dodany do kąpieli likwiduje bóle mięśni.
O!
W kuchni dodajemy go do sałatek, wędlin, a łodyżka rozmarynu może zastąpić patyczek do szaszłyków, nadając potrawie smak i aromat.
A to bardzo fajny pomysł.
Tak, bardzo fajny pomysł. Kolejne ziółko to cząber.
Cząber.
Ma bardzo intensywny aromat. Na naszej rabatce mamy cząber ogrodowy, ale jest jeszcze cząber górski.
O!
Rosnący dziko, mający łagodniejszy smak i zapach.
O!
Najczęściej używamy go do przyprawiania mięska. Kolejne ziółko to macierzanka, czyli tymianek.
Tymianek.
Stosuje się go jako bardzo aromatyczną przyprawę. Szczególnie odmiana cytrynowa wspaniale pachnie i smakuje. Dodajemy go do potraw mięsnych lub sałatek. Ma działanie wykrztuśne, używa się go w dolegliwościach gardła. O, widzę, że tobie przydałaby się herbatka z tymianku.
No chyba tak.
No chyba tak. Olejek tymiankowy dodajemy do past do zębów oraz płynów do płukania jamy ustnej. O, i widzę, że jamę ustną też wypłukałeś.
Tak.
Kolejne ziółko to lebiodka pospolita, czyli oregano.
Oregano.
Cechuje się lekko korzennym smakiem. Aby uwolniło swój aromat, oregano należy dodać na początku przygotowania potrawy.
O.
Stosuje się go do dań z pomidorów, bakłażanów lub owoców morza.
Niam, niam.
Oregano bywa również składnikiem niektórych kosmetyków.
A to ciekawe.
Kolejne ziółko, te malutkie listki, to majeranek.
Majeranek.
Bardzo popularny w kuchni, szczególnie do dań ciężkostrawnych.
O, przepraszam, przepraszam.
Majeranek reguluje trawienie.
No już moje się wyregulowało troszeczkę.
No, też tak myślę. Majeranku używamy również do inhalacji przy chorobach górnych dróg oddechowych.
O.
A obok te jaskrawo zielone listki to bazylia.
Bazylia.
Ma miły korzenny smak i zapach. Najczęściej wykorzystywana jest w kuchni włoskiej jako świeży dodatek do sałatek lub suszona w sosach i potrawach z pomidorów.
O.
Jako roślina lecznicza ma działanie przeciwdepresyjne, poprawia nastrój i dodaje sił.
A to jak będzie mi smutno, to będę ją skubał.
No jak najbardziej. I ostatnim naszym ziółkiem na naszej rabatce to jest kolendra.
O!
Ale popatrz, że nie jest zielona, tylko brązowa, bo już przekwitła.
No tak.
A te malutkie kuleczki, które tutaj widzisz, to są suszone owoce kolendry, zwane często nasionami.
O!
Zazwyczaj stosujemy je w postaci zmielonej jako przyprawa.
O!
Kolendra ma przede wszystkim zastosowanie w kuchni. Świeże liście kolendry są nieodzownym składnikiem kuchni azjatyckiej, chińskiej i meksykańskiej.
No proszę.
W naszej polskiej kuchni również staje się coraz bardziej popularna.
To fajnie.
Ale tutaj uwaga! Ze względu na działanie wysokiej temperatury, która obniża walory smakowe, świeże liście dodajemy dopiero na koniec gotowania.
No proszę, zapamiętam.
Zapamiętaj, i tak wygląda nasza rabatka z ziołami, która się zwie.
Pizza ziołowa!
No właśnie. No to pozdrawiamy tutaj spod naszej rabatki wszystkich naszych widzów i do zobaczenia.
Do zobaczenia! Pa!
Pa!